Jak się nawet spytałem Karoliny, czy ona nie żałuje, że tak późno wyjechała, no to powiedziała, że nie była na to gotowa.
Musi być poddanie, Filip!
Filip Fran Wiszniewski na drodze wojownika dzisiaj gość wyjątkowy, Łukasz Zabor Zaborowski, witam serdecznie.
Cześć.
Łukaszu, przejdźmy do sedna sprawy. Jesteśmy na gali BiznesBoxing Polska, to już zdaje się czwarta odsłona w Bydgoszczy pod patronatem Fundacji K2 Zaborowscy. Powiedz, czy to już tak naprawdę na lata stanie się cykliczna impreza w kalendarzu tych bydgoskich wydarzeń?
Znaczy myślę, że udowodniliśmy nasze piękne miasto, sam wiesz, naprawdę sprzyja sportom walki i myślę, że naprawdę udowodniliśmy pierwszymi już edycjami, bo ja pamiętam, jak Julka i Grześka naciągałem na tą Bydgoszcz, mówię, zróbcie chłopaki, tutaj zrobimy fajnego coś, naprawdę fajna ekipa jest, fajni ludzie, fajne miasto i naprawdę to pójdzie i się okazuje, że to jest tak naprawdę teraz topowa impreza, jeżeli chodzi o kalendarz BiznesBoxing.
Mhm. Jasne. Zapytam o twoją małżonkę, Karolinę Kowalkiewicz-Zaborowską. No dla mnie Karolina to jest taki symbol tego, że nigdy nie można się poddawać. Było 5 porażek z rzędu, teraz zwycięstwo z Vanessą Demopoulos. Dana White sam powiedział, że jest pod wrażeniem postawy Karoliny. Co tak naprawdę zmieniło się na przestrzeni tych wszystkich lat, że teraz tak naprawdę znów rozpatrujemy Karolinę jako czołówkę?
Kurczę, wiesz co, no <laughs> takie jest życie i to nie ma chyba nigdy nie można nikogo skreślać i to jest chyba najlepszy dowód na to. Wiesz, nie, ciężko jest powiedzieć tak po prostu, nie ma złotej pigułki, jak wiemy, na nic w życiu tak naprawdę, tylko ta ciężka praca, pomimo tego, że wiele osób wkłada ciężkiej pracy, to i tak efekt jest różny i dlatego też trzeba docenić dużo zawodników, że to jest naprawdę ciężki sport i nie można tak łatwo kogoś skreślać, tak łatwo dobijać, że tak powiem, bo to naprawdę nie jest tak, że ktoś nie trenuje, dlatego przegrywa, tylko właśnie to jest na tyle niewdzięczny sport, że jest tak bardzo ciężki, może dlatego go kochamy i nienawidzimy zarazem, że to nie jest takie proste. No Karolina, wiesz, od lat tak naprawdę były rozmowy, żeby wyjechała, ale jedna osoba wyjedzie raz, dwa, zostawi całą rodzinę, a druga potrzebuje więcej czasu. Ja się nawet spytałem Karoliny, czy ona nie żałuje, że tak późno wyjechała, no to powiedziała, że nie była na to gotowa po prostu i to by było, i pewnie nie byłoby takiego efektu. Jak już się jest tak ustabilizowanym życiowo człowiekiem, masz wszystko poukładane, to łatwiej jest trochę jednak zostawić wszystko, jednak wiesz, zacząć życie w Stanach to też nie są tanie rzeczy i trzeba jakby mieć te zaplecze jakieś finansowe, które jakby nie martwisz się o jutro, nie? I myślę, że to też jest jakimś sukcesem, stoi za tym sukcesem, że Karolina zaczęła się przejmować tylko walkami.
To powiedz jeszcze proszę, jak ona zniosła ten cały bardzo trudny czas.
Porażek?
Tak.
Tak? Kurczę, wiesz, jak to Karola, no ona jest taka, że to jest Kurczę, ona wiesz, ona nie zna, ona przez większość czasu nie znała zawodników nawet, więc ona nie czyta naprawdę tych forów. Jeżeli ktoś napisze, czy wyskakuje to na Facebooku, czy coś, ona się tym przejmuje, bo to jest logiczne, bo to są niemiłe rzeczy, ale ogólnie jest osobą na pewno, która ciężko ją jakby to powiedzieć, przejmuje się, ale bardzo szybko jakby to zostawia za sobą, bo jednak liczy się tylko ze zdaniem najbliższych. A to na pewno jej dużo pomogło, takie traktowanie, bo jeżeli nawet zawodnicy są na początku kariery i mają 3 komentarze niemiłe i już robią z tego aferę, to to już jest coś nie tak i myślę, że tutaj powinno jest tak, sam wiesz, nie? No jest tak, że tam, wiesz, jest jedna jakaś zła opinia i już ten zawodnik mówi, że wszyscy go hejtują, to nie jest tak do końca. No i to myślę, że to jest taki złoty klucz tego, że ona troszkę jest jakby z boku tego MMA, ona nie do końca interesuje się tym MMA. <laughs> O, może tak.
To powiedz jeszcze ostatnim słowem, czy celem zarówno twoim, jak i Karoliny jest jej powrót, jej wyścig po pas kolejny?
Nie, ona robi po prostu, jak będzie, tak będzie. No zresztą tego widać, wiesz, pojechała do Stanów kończyć karierę, a wygrywa wszystkie walki i no co, no <laughs> nie wiemy, co będzie jutro.
A wygrywa. To dziękuję bardzo, życzę po raz kolejny udanej gali i co? Do zobaczenia na drodze wojownika. Łukasz Zaborowski.
Dziękuję ci bardzo. Też się rozwinąłeś. Jesteś wszędzie.
Dziękuję bardzo.
Musi być poddanie, Filip!